Chciałbym Wam pokazać różnicę pomiędzy materiałem, z których wykonane są panele w siodle. Panele mogą być wykonane, tak jak w przypadku tego modelu, z pianki lateksowej. Charakteryzują się one tym, że są bardzo cienkie i płaskie. Doskonale nadają się na dobrze umięśnione konie i dla zawodników, którzy jedno siodło użytkują na kilku koniach. Nie odkształcają się, dają poczucie bliskości grzbietu. Alternatywą dla paneli lateksowych są siodła, dziękuję, są siodła z panelami wypełnionymi wełną. Wełna charakteryzuje się tym, że w przeciwieństwie od paneli lateksowych możemy ją formować. Możemy wykonywać różne zabiegi w zależności od kształtu grzbietu konia. Możemy siodło dopchnąć bądź odepchnąć w tej części z przodu. Możemy dopchnąć bądź odepchnąć tył. Możemy również przepłaszczyć panele w siodle, czyli zlikwidować delikatny, ukształtny profil panelu poprzez wyjęcie części wypchnięcia ze środka. Wszystkie te zabiegi powodują, że siodło na panelu wełnianym możemy formować.